Z Ewangelii według świętego Mateusza. Pewien człowiek podszedł do Jezusa i zapytał: Nauczycielu, co dobrego mam czynić, aby otrzymać życie wieczne? Odpowiedział mu: Dlaczego mnie pytasz o dobro? Jeden jest tylko dobry. A jeśli chcesz osiągnąć życie, zachowuj przykazania. Zapytał go, które? Jezus odpowiedział: Oto te. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, czcij ojca i matkę oraz miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Odrzekł mu młodzieniec: Przestrzegałem tego wszystkiego, czego mi jeszcze brakuje? Jezus mu odpowiedział: Jeśli chcesz być doskonały, idź, sprzedaj co posiadasz i daj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Gdy młodzieniec usłyszał te słowa, odszedł zasmucony. Miał bowiem wiele posiadłości. Młodzieniec odszedł zasmucony. Panie, miałbyś wielu zwolenników, gdybyś ich nie wzywał do rezygnacji z tego, co posiadają. Dlaczego Ty oczekujesz od nas takich trudnych wyborów? Dlaczego ten bogaty człowiek nie mógł zachować tego, co miał, jak Józef z Arymatei, Nikodem, Maria i Łazarz z Betanii? Dlaczego miał sprzedać, rozdać? Dlaczego tak jasno ukazałeś mu jego zniewolenie tym, co posiadał? Godzina łaski, czyli prawdy, bywa bardzo gorzka.